Polska na weekend. Od 18 lat ulubiony przewodnik Polaków. W tym roku doczekaliśmy się kolejnej edycji, tym razem również na urządzenie mobilne. To super pomysł na weekendowy relaks, który odpowiednio zaplanowany syci tak samo jak długi urlop.
Ja nie mogę być modelką? Oczywiście, że mogę i udowodnię to w książce, która nosi ten sam tytuł. Zapraszam wszystkie panie, grube, szczupłe, chude, wysokie, młode, stare, bogate, biedne, do przeczytania tej książki. Pomoże Wam w życiu być pięknym, bogatym, zadbanym, estetycznym, seksownym i mądrym. Zapraszam, Dorota Wellman. Pozdrawiam.
Witajcie, nazywam się Piotr Kucharski. Jestem autorem książki Chleb, domowa piekarnia. Pieczywo jest moją pasją, ale też tradycją rodzinną od 3 pokoleń. Również od 4 lat promuję pieczywo na antenie Dzień Dobry TVN. Jestem przekonany, że z moją książką pieczenie chleba będzie jak bułka z masłem.
Właśnie ukazuje się trzecia z cyklu książek o prowadzeniu domu napisana przeze mnie. Ta będzie miała tytuł Perfekcyjny rok z Małgorzatą Rozenek. I to jest książka, która pokazuje, jakie czynności w domu należy wykonać w zależności od miesiąca, którym akurat jesteśmy. Prowadzenie domu to coś więcej niż sprzątanie, to coś więcej niż kurz na półkach. To relacja z bliskimi, zabawa z dziećmi, robienie zakupów, domowy fitness, robienie przetworów, dbanie o zwierzęta, które w domu są. I chciałabym zaprosić, zaplanujcie rok razem ze mną. Polecam. Małgorzata Rozenek.
Witam pięknie, nazywam się Jacek Balkan, jestem dziennikarzem motoryzacyjnym, m.in. z Radia Tok FM czy z programu Wheeler Dealers. Chciałbym Państwu opowiedzieć o mojej najnowszej książce. To 50 absolutnie fantastycznych samochodów, którymi warto się choć raz w życiu przejechać, chociaż niekoniecznie każdy trzeba od razu kupować. Tam również mnóstwo motoryzacyjnych anegdot związanych z pracą dziennikarza motoryzacyjnego, czy też pracą na planie programu Wheeler Dealers. Serdecznie polecam.
Uwielbiam, kiedy kobiety pozwalają sobie na więcej. Na więcej przyjemności, więcej zabawy, więcej podążania za tym, czego pragną i o czym marzą. W mojej książce znajdziecie podpowiedzi na temat tego, jak rozpocząć zabawę z wibratorem, jak pisać scenariusze erotyczne, jak nabierać większej pewności w sypialni i poza nią. Pozdrawiam wszystkich, którzy chcą bardziej cieszyć się życiem i seksem. Joanna Keszka.
Agnieszka Milczarek, coach zdrowia i odżywiania. Chciałam Państwu przedstawić książkę Dobre życie z coachem zdrowia. Książka jest napisana na podstawie moich doświadczeń z pracy z klientami. Moi klienci o dietach wiedzą wszystko, ale nie potrafią wprowadzić trwałych zmian. Książka uczy samoświadomości i motywacji. Pokazuje, jaka jest droga do świadomego życia i odżywiania. W książce są przepisy mojego autorstwa i Pascala Brodnickiego. Przepisy, które nie tylko są smaczne, ale przede wszystkim wzmacniają zdrowie i urodę. Dobre życie z coachem zdrowia jest to książka dla ludzi, którzy chcą wprowadzić zmiany w swoje życie.
Radioaktywna Sabała, czyli jak zostałam głosem z Zakopanego, to mój reporterski pamiętnik. Historia jest niesamowita, momentami zatrważająca, bo skoro stałam się dziennikarką z dnia na dzień, to nie trudno się domyślić, że początki mojej pracy dziennikarskiej były, mówiąc oględnie, bardzo ciekawe. To, co Państwo słyszycie na antenie, to tak naprawdę wycinek reporterskiej pracy. Najciekawsze rzeczy dzieją się poza anteną. To z kim, o czym, jak rozmawiamy, kto jak na nas reaguje, co nas przeraża, co nas bawi. Są więc historie bardzo śmieszne, straszne, wzruszające i smutne, jak w życiu. Serdecznie polecam. Beata Sabała-Zielińska.
Nowa książka Agnieszki Chylińskiej to Labirynt Lukrecji. Trochę oldschoolowa opowieść o zwyczajnej dziewczynce, mieszkającej w zwyczajnym domu, ze zwyczajnymi rodzicami, która jednak całkiem niezwyczajnie postanawia przestać mówić. To jest ciepła, mądra, fajna opowieść. Mam nadzieję, że dzieciaki ją pokochają tak, jak pokochały Zezię.